Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie, ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja!
Chcecie, żeby wam poczytać? Zobaczymy, co dzisiaj działo się u Kajtusia. O, to może być ciekawe. Opowiadanie ma tytuł Kajtuś badaczem dżungli.
Ach. Aha. Chcesz razem ze mną popracować w ogrodzie?
Tak, mamo.
Włóż ochroni cię przed słońcem. Cześć, Kajtek!
Cześć, Sara.
Ty na razie podlej kwiatki, a ja poprzycinam róże.
O!
Hmm, chyba będzie lało, a więc nie musimy niczego podlewać.
Sara? O!
Kajtek? Popatrz przez to.
Co to jest?
To szkło powiększające. Uważaj, bo jest delikatne.
Co to znaczy?
To znaczy, że łatwo je rozbić.
No ale co robi?
Powiększa wszystkie małe rzeczy.
O!
<laughs> Jakie masz wielkie oko!
<laughs> A ty wielki nohal!
Hmm. Wiesz, jaki mam pomysł? Pobawimy się w naukowców, którzy badają dżunglę.
Co robią badacze dżungli?
Będziemy udawać, że prowadzimy badania i oglądamy wszystko przez szkło powiększające. A!
O!
Patrz, to wielki, nieznany potwór!
To prawda, gąsienica wyglądała jak potwór.
O! Jest wielki jak ptak! Ucieka mi!
Dżungla robi się coraz bardziej gęsta. Nie uda mi się tędy przejść.
Ja idę, nie boję się.
Powodzenia! Będę czekała w obozie.
Kajtuś, nieustraszony badacz, zapuszczał się coraz głębiej i głębiej między gęste krzewy.
<laughs>
Kajtuś wyobraził sobie, że Gilbert to wielki lew z dżungli.
Gilbercie, nie bój się, to ja! O!
Nagle Kajtuś usłyszał, że nadchodzi burza. Trochę się tego przestraszył.
Saro! Saro!
Co się stało?
Usłyszałem grzmot.
To na pewno Bęben tam tam wysyła nam wiadomość.
Aha, bęben. O!
Mm, w dżungli to raczej bęben, ale może tym razem piorun.
Kajtuś był bardzo przejęty wszystkim, co zobaczył przez szkło powiększające i wszystkimi przygodami, które sobie wyobraził.
Widziałem lwa. O! Mamo, widziałem lwa w dżungli.
I jeszcze słyszeliśmy tamtamy.
To bębny wysłały nam wiadomość.
O!
Tak, powiedziały, że przemokniemy do suchej nitki, jeśli nie uciekniemy do domu. Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja!
Widzicie, jaki Kajtuś ma zabawny kostium? Ciekawe, dlaczego tak się przebrał. O, wszystko jasne. Opowiadanie ma tytuł Kajtuś i teatrzyk.
Przepraszam, dinozaury. Pamiętacie, co dzisiaj robimy?
Teatrzyk, teatrzyk!
Tak jest.
Teatrzyk!
Kajtuś, Leon i Klementynka byli bardzo przejęci. Wystąpią w przedstawieniu.
Musimy być gotowi, kiedy przyjdą wasi rodzice. A więc do roboty! Najpierw wybierzmy kostiumy.
Skrzynia z kostiumami! Ja pierwszy!
W skrzyni było mnóstwo niezwykłych rzeczy.
Patrzcie, jestem kotem w butach!
A ja mam nos, jestem klaunem.
A ja będę groźną wiedźmą!
Było mnóstwo strojów, a dzieci chciały wszystkie przymierzyć.
Kajtusiu, ty włóż to. Wystąpisz jako słońce.
Klementynko, ty będziesz kwiatkiem, a Leoś, ty będziesz deszczową chmurą. O czym będzie nasze przedstawienie?
Ja jestem pięknym kwiatkiem.
Zgadza się, Klementynko. A ty kim jesteś?
Ja jestem słońcem.
Ty sprawiasz, że kwiatkowi chce się pić i omdlewa z gorąca. Hej, dzieciaki, przestańcie mi tu psocić. Musimy poważnie poćwiczyć. Leosiu, kwiatek omdlewa od upału, a więc potrzebna jest chmura, która przyniesie deszcz. Rozumiesz?
Tak.
Umiecie to pokazać? Przećwiczmy to kilka razy.
Nadeszła pora, żeby wystąpić przed publicznością.
Przestań! Oj, cicho bądźcie! Jaki piękny poranek! Mam nadzieję, że niedługo wstanie słońce!
Klementynka czekała, aż pojawi się słońce, ale Kajtuś nie wychodził na scenę.
Mam nadzieję, że niedługo wstanie słońce!
No wyjdź, no wyjdź, teraz twoja kolej. O!
Mam nadzieję, że niedługo wstanie słońce!
Witaj, piękny kwiatuszku. Pozwól, że cię ogrzeję.
Grzejesz tak mocno, że za chwilę uschnę. Muszę się napić.
Wtedy pojawił się Leoś chmura i przyniósł kwiatkowi wodę.
Dziękuję ci, miła chmurko.
Kajtuś i jego przyjaciele byli bardzo dumni, że wszyscy rodzice biją im brawo.
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja!
Cukierki albo psikus!
Siadajcie, dzieci! Mam dla was coś wyjątkowego. Poczytamy o tym, jak Kajtuś bawi się w Halloween. Posłuchajcie.
Mamo, mamo, czy to już czas?
Aha, tak, już pora. Możecie się przebierać ty i Róża.
Hurra!
Widzę, że mamy w domu astronautę. Gotowy do startu?
Za chwilę, tato.
Silniki włączone.
Uuu.
Róziu, dla ciebie kostium klauna, taki jak chciałaś.
To prawda, Rózia prosiła o niego, lecz kiedy go zobaczyła, przypomniała sobie, że bardzo boi się klaunów.
O, ja nie chcę.
Nie chcesz zbierać cukierków? Naprawdę?
Kajtuś nie mógł uwierzyć, że Rózia nie chce z nim zbierać cukierków.
Dlaczego Rózia nie chce iść?
Rózia się boi, bo jest jeszcze za malutka na Halloween. Hmm, skoro się boisz, lepiej zostań w domu.
Założymy hełm, synku.
Papa, mamo.
Mama została w domu razem z Rózią, a Kajtuś pod okiem taty poszedł zbierać słodycze.
Śmiało, synku, na co czekasz?
Um,
Pomóc ci? Zapomniałeś coś powiedzieć, tak?
mm, mm.
Witaj, ale mnie zaskoczyłeś. Niecodziennie do moich drzwi puka astronauta.
Um,
Co miałeś powiedzieć?
dzień dobry, cukierek albo psikus. Co pan wybiera? O, dziękuję. Tyle cukierków niepotrzebnie się bałem zapukać do tego pana.
Cześć, Kajtek, jestem strasznym potworem.
Cześć!
Ua.
A ja jestem astronautą.
Ma.
<laughs> Leoś jest potworem, a Klementynka pielęgniarką.
Patrzcie, ile mam cukierków!
O!
Klementynka, Leoś i Kajtuś razem pukali do domów sąsiadów.
Cukierek albo psikus, cukierek albo psikus.
Cukierek albo psikus, cukierek albo psikus!
Zebrali mnóstwo słodyczy, zanim wrócili do domu. Kończyła się już noc duchów, został im tylko jeden dom.
Cukierek albo psikus!
Cukierek albo psikus.
Któż to nas dzisiaj odwiedził? Witamy astronautę i jego przyjaciół.
To ja. To Kajtuś.
Słuchajcie, chcecie słodycze? To zapraszam do środka.
Lubię takie słodkie zabawy.
Jesteś już dużym chłopcem.
Już cztery latka mam, przedstawić chcę się wam. Możecie mówić mi Kajtuś. Świat szybko zmienia się, ja wszystko poznać chcę. Co chwilę nowa zagadka. Mama i tato słuchają mnie. Ja wciąż pytania zadawać im chcę. A kiedy jest mi źle i płakać mi się chce, niech wszyscy wiedzą, że Kajtuś, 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 och Kajtuś. <laughs> To ja!
Tym razem Kajtuś wybrał się z przyjacielem na piknik. I o tym dzisiejsza historia. Ma tytuł Kajtuś na pikniku. To był piękny dzień. Kajtuś z całą rodziną jechali na piknik.
Jesteśmy na miejscu.
Hurra!
Kajtuś zaprosił jeszcze swojego kolegę, Leosia.
Proszę bardzo. To wszystko, co nam potrzeba.
Nie, chyba nie wszystko.
Niemożliwe. Czyżbym o czymś zapomniał?
Tak!
Tak.
Ciekawe o czym.
Nie mamy nic na piknik.
Nie mamy nic na piknik.
Haha, wiem, tylko żartowałem. Pomożecie to wyjąć?
Oj, jakie to ciężkie.
Po pikniku nie będzie o wiele lżejsze.
Kajtuś i Leoś szli z rodzicami przez las.
Tu jest jak w waszej książce o dzielnych rycerzach i smokach, prawda, chłopcy?
Tak!
Kajtuś bardzo lubił pikniki z rodzicami, ale jeszcze bardziej lubił zabierać Leosia, bo mógł się z nim bawić, kiedy skończyli jeść.
Tylko nie chodźcie za daleko.
Dobrze, tato. O, zobacz!
Uważaj, jestem dzielnym rycerzem i mam miecz.
Uważaj! O! Ja też mam miecz.
A to jest groźny smok.
Tak, walczymy z groźnym smokiem.
Kajtuś i Leoś lubili bawić się w rycerzy walczących ze smokami.
Kajtek, Leoś!
A...
Kajtek, Leoś, wracajcie do nas!
Ale nie udało im się pobawić zbyt długo.
O!
Co się stało? O!
Schowajmy się tutaj.
Rózia przestraszyła się burzy. Zupełnie jakby ryczał smok, prawda?
Hmm. Róziu, patrz! Jestem nieustraszonym rycerzem, a to mój miecz!
Też jestem dzielnym rycerzem. Pokonamy smoka.
Nie bój się, obronimy cię! O!
Wszystko w porządku, dzielni rycerze? Nie ma już żadnych smoków?
Nie bój się, tato, ciebie też obronimy!
<laughs>
Wersja polska G M C Studio. Bohaterom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Elżbieta Gertner, Katarzyna Łukaszyńska, Mirosława Niemczyk, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Dariusz Błażejewski i inni. Dialogi polskie Dorota Brewińska. Realizacja i reżyseria Jerzy Euzebiusz.